Then perhaps.
Okej, czyli Celeste. Jeżeli chodzi o Celeste, to jeżeli mamy, jeżeli mam, mam, miałbym teraz zgadywać po tym, co teraz grałem, czy ona jest chłopakiem, to nie. Ona nie jest chłopakiem. Ona jest dziwna, to prawda, ale jej dziwność polega na czymś innym niż bycie chłopakiem, więc Celeste jest czysta. Celestia Homburg, czy Hamburg, czy, czy Lo, Lo, Lodenburg, jakoś tak się nazywała. To ona nie. Ona jest... Ona jest dziewczyną. Jeżeli mam stawiać. No Thief, no, Thief podobno jest bardzo mocno, bardzo mocno pobagowany i jest słabą grą. Ładną, słabą grą. Też tak słyszałem właśnie z Driver. Okej, czyli teraz, czy rzeczywiście, czy ta, czy ta, czy ta gra? Ej! Czy... Chwila, ta, ale mi się coś połączyło w głowie. Czy Ace Attorney, Ace Attorney, tak jak to się nazywa ta seria gier o, o, o sprawach sądowych? Ace Attorney? Ace Attorney? Jakoś tak to się nazywało. Czy, czy to też jest visual novela w takim razie? Ty, zgadzałoby się. Czy, czy ja chyba grałem w visual novelę na D S-ie? Hehe. Ale nie przeszedłem nigdy, ale grałem. Hehe. Jeżeli to Ace Attorney to jest... E... Jak to się nazywało? Nie pamiętam już. Nie przeszedłem tej gry, bo ja kupiłem D S-a gdzieś tam z O L X-a czy z czegoś tam jeszcze dawno temu. To jeszcze nie było O L X wtedy. I, i pamiętam, że ja miałem jakąś chińską wersję, nie, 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 niemiecką, niemiecką wersję miałem. I wszystko było po niemiecku i kurwa nie rozumiałem, o co chodzi kompletnie, ale to chyba była visual novela. Thief to słaby Dishonored. Nie, nie, Jarek, to się pisze dis, że anty, dis znaczy, że to jest anty i honored, dishonored. Trochę źle napisałeś. Dishonored. To jest, że dis, że anty, honorowany.
In other words,
Jak to się nazywało? Ace Attorney? Ace... Dzięki, Jarek, trzymaj się. Siema.
Yoo-hoo!
Na prościej by było zabić każdego, nigdy nie, wtedy nie ma kto cię złapać. Tak, Koksu. To jest prawda, ale uważasz naprawdę, że najłatwiej jest zabić wszystkich? Naprawdę uważasz, że zabić ponad dziesięć osób jest łatwiej? Najłatwiej, tak? Serio? Uważasz, że zabijanie, bycie wielokrotnym mordercą, czyli bycie seryjnym mordercą, jest najłatwiejszą opcją w tej sytuacji? Naprawdę?
Hmm.
<laughs> W teorii. Wydaje mi się, że grałem na D S-ie w grę, która się nazywa Phoenix Wright Ace Attorney z dwa tysiące pierwszego roku na platformie Nintendo D S, jak dobrze pamiętam. Ale grałem w jakąś niemiecką wersję i nie rozumiałem, więc to chyba była moja pierwsza visual novela, którą grałem.
During the trial, you'll have to present your arguments about who you think the Blackened is.
Ace ma sporo części. No tak słyszałem, ale ja w ogóle nie znam tej serii za bardzo. Hmm.
And once everything comes to an end, the outcome will be decided by popular vote.
Aha, czy ja muszę przekonać ludzi, kto jest... Aha. Chwila, czyli wychodzi na to, że wszyscy głosują, tak? Wszyscy głosują na to, kto... No to kto jest e, winny. Więc ja muszę przekonać kogoś, kto jest winny, tak?
Kurde. Ja grałem w Finala dziesiątkę po włosku. Bo był Final dziesięć? Nie wiedziałem nawet. To jest najlepsza część gry jak na moje. No ja, Koksu, myślę, że, że to jest chyba ta najciekawsza część, czyli oprócz oczywiście fabuły, to jest właśnie to, co ta gra powinna mieć, czyli gameplay. Czy wybieranie, wybieranie kto jest winny, tak? Ja rozumiem. To ma sens.
If the answer you've arrived at is correct, only the one that disturbed your peace will be punished. The rest may continue their communal life.
Finalów jest piętnaście. Znaczy na pewno wiem, że jest Final, Final Fantasy piętnaście, tak, jest. Ale czy jest czternaście wcześniejszych części? Więcej jest. dziesięć jeden, dziesięć dwa jest na pewno. Chuj jest tych finalów, ale dziesięć jest? Nie wiem. Hmm. Nie mam pojęcia, ile jest części te, tego wszystkiego, jak to się nazywa. Bo mi się się wydaje, że była dziesiątka, jeden i dwa, tak? Czy, czy to była jedyna, czy to była dwunastka? Dziesięć? O mój Boże, teraz nie wiem. Któraś, pamiętam, że któraś część, część miała dwie, dwie odsłony. To dziesiątka? Właśnie mi się wydaje, że... Nie wiem, czy dziesiątka? No mój Boże, dobra, nieważne, nie, nie mam pojęcia. Final Fantasy to jest dla mnie seria... Po prostu ja nie wiem, o co chodzi w Finalu, kompletnie.
However, if you choose poorly,
Dlatego właśnie nie kupiłem Finala siódemki remaster. Ponieważ... A, trzynastka ma trzy, <laughs> okej. Ponieważ nie kupiłem Finala siódemki, bo według mnie te, ta seria to... Ja jej nie znam po prostu, ja jej nie znam, więc nie gram w nią kompletnie. Nie ma sensu, żebym, żebym grał, kupował grę premierową, której nie znam. Bez sensu. Dla mnie ta seria nic nie znaczy i będę chciał zagrać Finala siódemkę, jak wyjdzie całość, nie pierwszy epizod. Tak, P S, zgadnij, co dostaje się za max relacji dowolną postacią. Revrax mi zdradził, że majtki.
then the one who got away with murder will survive, and the rest of you will receive your punishment.
Każdy final jest inny i w zasadzie niezwiązany ze sobą. Znaczy ja tam nie wiem, ale prawda jest ta, sama, samo to, że remake siódemki nie jest całym, całym remake'em siódemki, tylko jedną częścią całej gry, to mnie zniechęca do kupowania tej gry. Wolę, będę chciał kupić Complete Edition z wszystkimi częściami tej siódemki i, i tyle. Jakkolwiek to kurwa dziwnie brzmi, nie? Bo ja nie chcę grać w, w jedną, w jedną część gry, to bez sensu. Chcę w całość zagrać, no. Dla mnie w ogóle ten pomysł jest poroniony, tak to dzielić.
Which of course means your school life will come to an end. As far as class trial rules go, that's all there is to it.
Ciekawe, czy w pewnym momencie my będziemy się kogoś zabić. To będzie kurwa mocne.
Well...
Jaką, jaka będzie kara? Pewnie śmierć.
Hmm.
No to właśnie musimy zawsze dobrze zgadywać, bo jeżeli źle zgadniemy, to po prostu gra się kończy. Jakbyś chciał grać w epizody, to trzeba było kupić grę od Telltale. Tak? Telltale? Telltale? O to ci chodzi? T T?
What?
Egzekucja, ja pierdolę. Monokuma, ty jesteś jebnięty gościu, naprawdę, kompletnie. O Jezu, ale ten jest niewiele mniej. <laughs>
What?
Ten, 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 ten. Powiem ci, że, że taki sposób na tworzenie serii, która nie jest ze sobą związana, to jest taki dziwny pomysł. To, to jest chociaż jed, to jest jedno, to jest jedno uniwersum? Jak myślicie, to, to jest jedno uniwersum? Że wszystkie finale są w jednym uniwersum, czy, czy to jest w ogóle inny świat, tylko ta nazwa to jest jakby taki zbiornik? Nie, nie, nie kumam, po co nazywać finale kolejnymi numerami, skoro to nie są kolejne gry. Nie, jakoś tak dziwnie. A właśnie, jeżeli chodzi o naszej najważniejszej misji w tej grze, czyli znaleźć, kto jest chłopakiem, a ukrywa się pod dziewczyną, to ten, to, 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 to ta Chihiro, wydaje mi się, tam Chihiro, wydaje mi się, że to, że to jest, że to jest, że to jest, że to jest on. Ale jeszcze nie wiem, dowiem się.
Execution is execution. Execution! Electric chair, bzz, bzz, poison gas, <laughs> torn apart like a paper plane in a hurricane.
Oglądałem anime o nazwie Aggretsuko na Netflixie. O, o takim zwierzaku w świecie, gdzie takie, takie stworza, stworzaki żyją jako ludzie. I ona żyła, pracowała w korpo i, i zawsze, kiedy się wkurwiła, to zaczynała, to zaczynała wrzeszczeć i, i śpiewać metalowe piosenki. I to był zajebisty dubbing, ponieważ kiedy normalnie mówiła, to miała jakiś taki damski głos, a kiedy zaczęła wrzeszczeć, to jakiś gościu z produkcji od nich, mężczyzna, zaczynał wrzeszczeć i, i tak to było modulowane, że brzmiało, jakby ona wrzeszczała damskim głosem, ale tak wrzeszczała, że, że, że ten dubbing to się spinał ze sobą. Bardzo fajne. Aggretsuko niezłe, niezłe animkę. Na, taki, na takie do jedzenia oglądanie. Trzeba odreagować. Tak, tak. To, to, to taka ta kultura... To, to, tak, ja nie wiem, ja niewiele wiem o Japonii, ale wiem, że kultura karaoke to jest, to jest mocna kultura w Japonii. Chyba najmocniejsza ze wszystkich na świecie. I ona właśnie jeździ, wchodziła do karaoke, żeby się wyżyć i wrzeszczała do metalowych piosenek. To było dobre. Podobało mi się te, te, takie japońskie podejście do odreagowania, do tego życia w pracy tak ciężko, że trzeba tak odreagowywać. To jest jakiś sposób na, na radzenie sobie z tym stresem. Chociaż nie chciałbym mieszkać w Japonii. Znaczy żyć jako, jako Japończyk i tak zapierdalać. Chociaż nie wiem, nie wiem, nie rozumiem tego, więc może dlatego nie, nie chciałbym. A może byłoby fajnie.
Well done. Hmm. Uh-huh.
Oho, nowa reguła. Jaka jest nowa reguła? Dawaj.
The hell are you talking about?
Huh?
What the?
Aha. Junko się wkurwiła, a to pewnie ona zabiła.
What's this?
Stop it!
Ona zabiła i teraz jest wkurwiona, że po prostu nie została wypuszczona. O ty, Junko, Junko, ty jesteś niezła, <laughs> hehehe. Pewnie dlatego podczas wolnego czasu, tego free time'u nie mogłem z nią porozmawiać, bo pewnie po co mam się zaprzyjaźnić z kimś, kto zaraz umrze.
What?
Być może to jest sposób, żeby się dowiedzieć, kto będzie umierał, a kto nie.
The hell are you talking about?
Hmm.
Shut the hell up!
I don't believe...
Stop it!
Anime przekładają z powodu korony? Ale kto? Jakie anime? No mnie najbardziej cały czas boli, że, że przesunęli The Last of Us. I teraz wychodzi na to, że nie ma żadnych gier do grania. Nic nie się nie dzieje, kompletnie. Czeski film, pusto.
Shing!
A ta co? What the fuck? O nie, ona złamała regulamin.
Are you enjoying yourself now?
Are you?
Huh?
Violence against Headmaster Monokuma is not allowed! You violated a school regulation! I invoke the mighty summon spell! Help! To me, godly spear Gungnir!
Co on pierdoli? <gasps> O kurwa! O fuck. Bardzo kurwa niedobrze. O.
What? Huh? This wasn't supposed to...
O, biedna.
Why me?
Dlaczego ty? Bo uderzyłaś headmastera. Czy ty o tym nie wiesz? Hatfu.
No way!
O kurwa. O fuck, myślałem, że to ona zabiła Sayakę, ale okazuje się, że pewnie nie, co? O shit. Te chłopczyca.
Uh, hmm.
Te baseballista.
<laughs>
Ten jak wrzeszczy. Ja pierdzielę. Co tu się odjebało? What the fuck? Gdzie są działka? Gdzie on ma działka z tymi dzidami? <laughs> Co to ją zabiło? What the fuck?
Well now.
Fatality. Holy moly.
<laughs> Now you see just how serious I am.
Teraz już chyba wiem, że nie mogę z niektórymi bohaterami się zgadywać, bo oni umrą pewnie, co? Ciekawe. Gra mi nie pozwoliła. Na pierwszy dzień free day, free day nie pozwoliła mi pójść do niej.
Defy me and you get shot full of holes, exploded, buried alive, disintegrated, et cetera. So, if you don't want that to happen to you, you'd best obey those school regulations.
Skąd te dzidy się wzięły? What the fuck? Co to? Co niby ją tak załatwiło? Ja też nigdy nie widziałem momentu, w którym ktoś umiera. Czy widziałem? Nie, nie widziałem. Nie powiedziałbym, że była naszą przyjaciółką, nie? Ale... Ale żyła, teraz nie żyje. Ja widziałem. O, to, to... To przykra sprawa, co? Kurde, nie potrafię sobie czegoś takiego wyobrazić. Wiesz, dziwny miś musi być coś magicznego. Znaczy... Nie wiem, czy ta gra planuje być paranormalna, czy nie? Nie mam pojęcia, bo... To jest fikcja, okej? Ustalmy, że to jest fikcja, ale czy to jest paranormalne? Czy, czy że nie może jakiś robot misiowy, czy coś?
Jeżeli zwierzę się liczy, to ja też. Zwierzęcia też nie widziałem. Z dwa razy. O mój Boże. Holy shit. Czy ty, czy ty Reflex, jesteś tym gościem z Doktora Sna? Że pomagasz ludziom przejść na drugą stronę? Jedna rzecz mnie irytuje. Dlaczego ta gra? Że ta gra ma takie małe paski po lewej i po prawej stronie. Widzicie? To takie minimalne paski. To jest normalne? Ta gra tak zawsze miała? O wow, nie, nie, to, to musiało być bardzo słabe. Cholera. Masakra. Ty rzeczywiście, no. Nie czaję, dlaczego takie coś jest.
Hey, um...
A, bo to z konsoli P S P, tak? Serio? To przez to? Okej. To konsola ma o cztery piksele po prawej, o cztery piksele po lewej mniejszy ekran? Czy o chuj chodzi? Bo według mnie to bullshit, ale okej. Ograniczenia silnika, że nie możesz tych piętnastu pikseli po prawej i po lewej poszerzyć, tak? To niezły mają silnik. Niezły mają silnik, że nie mogą rozciągnąć o te trzynaście pikseli. <laughs> Niezły bullshit.